Yeah. He's got a rhythm and it's all you need. So everybody come and rock your feet. And take it down to the early threes when the champagne flow like a river stream. Yeah. Yeah, 'cause I'm a going down at a railroad track.
Siemano, cześć, słuchajcie, pora na nowy rodzaj rozrywki, włamanie do budynku F I B w stroju sprzątacza, nie sprzątacza, tylko strażaka. Zaraz tego doświadczymy. Będzie, wydaje mi się, naprawdę fajnie, ale musi nadejść zmrok, o. Też w sumie ten materiał chciałem o zmroku zacząć, bo myślałem, no, i tak wiedziałem, że będzie przeładowanie, będzie dzień i noc.
Hey, how you doing?
Majki spędził tu po prostu równe dwadzieścia parę godzin.
Ah, pretty good under the circumstances. About to knock off a federal government building. Oh, meanwhile, my psychotic former B F F is trying to figure out a way to kill me. But hey, the meds are kicking in, so life's good.
Well, exactly. Franklin got us what we need. Put those on.
Then what?
Then, head in there and uh, rig up a slightly more sophisticated fire trap than we've got here.
So, I'm guessing drapes and scented candle aren't gonna do the trick, huh?
No, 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 no. You'll have incendiaries and a remote device. Now, they need to be strategically placed so we can ensure that we still have access to the server and that the structure maintains its integrity. <clears throat> Now, once you get out, trigger the bombs, meet up with Franklin and the crew, and we'll intercept the emergency call, and you all go in as firemen.
Okay.
Got it?
Yeah, I got it. Sounds a little idiotic.
Well, under the circumstances, it was the best I could do. And if you remember, you were the one who chose to do it like this.
Oh, come on.
But, you know, Trevor has a point about you. You whine too much.
Yeah, fuck you.
Właśnie sobie kichnąłem.
Oh, don't even try it.
Na zdrowie, dziękuję bardzo. I słuchajcie, ja nie wiem dlaczego, ale oni tu fajczą ten budynek. Może, no chcą na pewno z pewnością zatrzeć ślady, które tutaj pozostawili do tego samochodu. On tu jest troszkę dziwne, że on tu za zawsze stoi. Kilometr czterdzieści. Ja chcę zobaczyć, czy to myślałem, że w dobrym miejscu. Tak, o dobrym miejscu kminiłem, jak chciałem zostawić samochód do ucieczki, o tamtej okolicy właśnie. Tak kojarzyłem, że tam jest to F I B, ta, ten budynek, ta siedziba, ten wielki wieżowiec. Dobrze kminiłem. Tylko że kurczę, no i tak zostawiłem samochód gdzieś nieco dalej. Franklin, jesteś na miejscu, czy też nie, bo przydałoby się, żebyś był.
Yeah, it's almost that time, Frank. Link up with Mota and Welsh. Get the fire truck and be ready to go as soon as I say so.
Shit, we'll be good to go. Me and Gus will at least. You? I don't know, dog.
E, do góry, tak? No właśnie, no kurczę, jednego typa mamy za siedem procent stawki i on na pewno coś spierdoli, bo to zawsze tak jest. Zawsze się coś musi spieprzyć, a nie miałem innych dostępnych, jakichś lepszych. Może też przez to, że nie zwerbowałem. Aha, i na pewno ta ochrona nie będzie mnie kojarzyć w żaden sposób. W stroju sprzątacza faktycznie, bo na początku mówiłem, że strażaka, ale to Franklin wjeżdża jako strażak. Eee, tutaj załóżmy, że to są drzwi, tak?
If you're new, just clear your pass with security and you can go up.
Mm.
Yeah, they keep changing the contractors.
Yeah, 'cause guys like me keep losing their jobs and agreeing to do this for less.
All right, head up.
O, jak fajnie było wejść. I nic nie sprawdzili. Nie wzięli tego do łapy. Nawet ja bym mógł wejść. Dobra, tu się nie biega, tu się chodzi na spokojnie. Franklin, jaki ty masz wyraz twarzy? Pokaż się. Pokaż się. Zimna twarz. Zimna kurwa twarz. Kogo dzisiaj zabiję? Get in. Ale które piętro nie mam pojęcia.
Come on. Jeez.
cztery dziewięć. No jasne, i on od razu wiedział, że cztery dziewięć jest schowek na mopy, schowek na czystości. Tak jest. Jedziemy posprzątać. Jezus, jaka tu jest ochrona, tu nikogo nie ma. Wyczyść podłogę? Nie, no nie <laughs> wierzę, że to też... Ta gra mnie nigdy nie przestanie. Okej.
Ah, dirty.
Mop jest brudny, włóż go do wiadra. Snej, oni naprawdę nie mogli tego zrobić sami. Tylko wynajmują do tego jakąś kurczę ekipę. Podłóż bombę w szafce. Proszę bardzo.
There you go.
Sprytne rzeczy tu się dzieją. Mam nadzieję, że też przy okazji nikt tego nie dojrzy. Oni mnie nie przeszukali na początku, jak kurczę wchodzę z bombą.
Cześć, a ty co kombinujesz? Ekspres do kawy czy nie? To coś szuka na szafie.
Ugh, I'm counting the days until there's an algorithm that can do my job for me.
Sorry. Jeju, naprawdę? Na czym się kładło to wiadro? No, aha, tutaj, sorry. Zapomniałem. On ma już oznaczone miejsce do tego. Cztery... Ja cię gwiżdżę. Ścieraj to, bo chyba nieco nie trafiliśmy. Się zastanawiam, czy mop da radę? Czy będę go musiał wyczyścić? Powiedzcie, że da radę.
It's dirty.
Kurde! Czyli trzeba co jedną plamę wyczyścić mopa, inaczej to nie przejdzie. Majki, ja coś mam wrażenie, że ty robisz po prostu ze stoickim spokojem. Patrz, jaka fajna siedziba. Ci tu zarabiają dużo. Wiecie, tak żebym trafił w tą plamę. Okej. Teraz niestety, ale muszę zajść, wziąć wiadro. Zabierz go, tak jest. I idziemy dalej. Ja się dziwię, która jest godzina? Aha, bo jest północ i dlatego tutaj nikogo nie ma. Jeju, od razu mogłem to zczaić. Połóż wiadro. Ekipa, ekipa sprzątaczy. Ciekawe, ile za to płacą w ogóle. Trafiłem? Mhm. Ale żebym spierdolił sprawę. No Majki, wyczyść to. Dokładnie. Jeszcze każcie mi wodę zmienić. A ja nie chciałem podnieść wiadra, tylko chciałem wyczyścić mop. Ale dobra, załóżmy, że położysz to wiadro tutaj gdzieś. Tak, a mógłbym już opuścić. Aha, bo my w sumie nie chcemy wywołać podejrzeń i dlatego też czyścimy tą podłogę. Bomba w toalecie. Luz, zabierz wiaderko. Zabierz wiadro.
You know you stay too late when the mopping dead show up. All right, all right, I'm leaving.
Tak jest i nikt się tutaj nie szczai. Na razie. Tylko nie, <laughs> ja bym nie chciał być na miejscu tego człowieka, który akurat tam może załatwiać swoje potrzeby. Koniec wycierania podłóg, zmywajmy się. Się zastanawiam, czy tędy, ale podejrzewam, że tędy mogę. Przy okazji też sobie zwiedzę to.
Another janitor? Was the last one a heart attack or a budget cut? When You gonna get out of here? When I log my O T for the week. Man, it's not about being effective.
Nowy woźny. To co, zmywamy się. Wytarty złamasy. Ale te bomby nie miałem na chyba y, czasówkę, tylko miałem na zdalny odpał, nie? Uwaga, jakiś błyskotliwy tekst od ochrony. O, już jednego typa nie ma, wynieśli go. See ya.
They don't work so hard.
We're all leaving in a minute.
Tak, ja mam do samochodu co do Franklina, podejrzewam się udać. To w ogóle nie wywołuje podejrzeń. Bieg podczas wyjścia. A słaby zasięg w tym mieście macie?
Hey, charge is set. I'm out of the building.
Hey, dog, we right around the corner. We got your gear in here with us. Hey, look, everybody cool, right? Because once we pick him up, it's all go, all right? In and out, homes.
Tak, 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 spoko, luz, ale to jest też troszkę podejrzliwe, że my do jasnej cholery już tu jest straż, od razu na strzała.
Let's do it.
A nie, no niestety Michael gdzieś indziej podjechał.
All right, trigger the fire bombs, Frank. I'll get my turnout gear on.
Odpal ładunki wybuchowe za pomocą telefonu. Kontakty. Ciekawe, jakim oto dziwnym sposobem.
Hey, hey!
Tu detonacja. Kabum! Ja się musieli ładnie zdziwić.
And up she goes. Let's get there.
To będzie dość ciekawe. Fajnie, cieszę się, że wybrałem właśnie ten wariant, nie że...
So Lester hijacked the emergency signal, right? Yep. We'll be the only idiots running into that burning mess. So don't worry.
Aha, o to chodzi. Dobra, luz. Lester, F I B, kurczę, wydało jakiś sygnał, Lester go przejął.
Pull up over here. All right, let's get in there.
E G, teraz to nie mogą być zupełnie podejrzliwi. <laughs> Ale też biorę pod uwagę to, że kurczę, bajki z nami biegnie, nie?
To the L S F C. Come on, get away from the building.
Jasne, a windy działają, bo coś bumnęło, no. Kurczę. Umiesz przejść przez barierkę? Błagam cię. On coś musi spartolić.
Elevator, let's go.
sto procent.
Come on, let's go. All right, Lester says these elevators should still be fine. Was he on that industrial strength painkillers or that hallucinatory weed at the time? Yeah, probably a little bit of both.
Nie wydaje mi się, był całkiem spoko.
Cool, dog. Thanks for clearing that shit All right, we're going across to the far stairwell and up to the top floor. We gotta go across. Take the stairs to the top floor.
A tlen się nam kończy. Dobra, biegiem, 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 biegiem. Mam nadzieję, że ten psychol jeden, kurczę, co mu tak mało płacę, to jakoś nie zdechnie.
Stairs are here. We take them up to fifty-three.
Na które?
Going. Almost at the top.
pięćdziesiąte trzecie, ale ja dziwnie biegam. No ruchy, kurczę. pięć jeden. Cały czas pięć jeden, pogięło was. Co te piętra są takie długie?
fifty-three. Containment drive's up here.
Aha, tutaj. Zdobądź dysk, już biegną. Dawaj, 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 dawaj. A dlaczego oni, oni... Kurczę, tu powinno być jakiś podgląd na coś.
The door's locked. F, I need you to fit a bomb and open it up.
Eee, nie ma problemu.
We live, stand back.
Będzie bęk. Otwor-, otwarły się?
Far wall.
Zdobądź dysk. Jasne, zabieraj ten dysk, spadamy.
Hey, we got the containment drive. Come on.
Oh fuck. Dobra, ale to ja tego nie czaję. Aha, bo to budynek się za-, nie zawala, czy co? Czy oni się zczaili, że im coś się otwiera? Ja tego nie, ja nie rozumiem, ja nie działam tu jakoś w systemie ochrony. Schodź! Biegiem! What going on? Dwie małe bombki.
This way, hey, hey, come on.
Dwie małe bombki. Franklin, biegiem! Tutaj? Ja tu nie chcę zdechnąć.
I gotta bust it down.
To rozwalaj.
Okay, ready up. Let's go.
Kogo tak wyjebało? O, żeż w dupę. Zobacz, czy dasz radę. Pomóż. No już pomagam. Wiedziałem, że on coś musi spartolić. Żyjesz?
Ah, shit, man, he's dead.
O, też tak myślałem.
Inferno. We gotta leave him. Let's go.
O, żeż w dupę. Biegnij. Kurczę, dwie małe bombki i cały budynek padnie.
Damn, it's falling apart. On me! On me!
Dobra. O cholera. Franklin, co się stało? Tak jest.
Man, kinda. That explosion must have knocked me out, man.
Dobra, czyli jestem mniej więcej teraz sam. Nie chcę tego.
What you screwing with me for?
Kurde. Oberwałem.
Can't you see the building's burning?
Kurczę, ale nie chcę zginąć.
Just get out of here.
Dobra, tylko czekam, aż mi się troszkę życie odzyska. O właśnie. Wyluzuj. No wiedziałem! Po prostu wiedziałem, że tak będzie. Szczaiłem się, że w jakikolwiek sposób oni tam mogą wskoczyć. Ja muszę mieć tlen, żeby oddychać. A oni się nagle pojawili. Teraz będzie bęk. O, dokładnie. Spoko. I jeszcze raz. Tak, żyję, spoko, stary. Luz.
Oh, man, kinda. That explosion must have knocked me out, man.
Teraz przynajmniej mam to. Moment, no widzę typa.
To be at home.
Już, dobra, ogień mi praktycznie nic nie robi. Reload tego gruchota.
The office was meant to be empty.
Jak wy tu w ogóle możecie żyć? A już chyba zdechłeś. Tylko kasiorę pozbieramy. piętnaście dolarów to fest gruby plik.
What you screwing with me for? Can't you see the building's burning?
Tak jest. Idę dalej. Tylko przeładuję jeszcze. No nie ma tu więcej nikogo? Byłbym mega wdzięczny, jeśli faktycznie <laughs> nikogo by już nie było.
Just get out of here. Stay done, man. I'm coming to
See ya. Jak mnie mogliście w ogóle zostawić? Do tego przygłupa tam miałem się starać ożywić, a kurczę, mnie zostawiliście.
fiftieth floor, man. Almost with you.
<laughs> Tak, wiecie. Odruchowo. E, chyba tutaj bokiem przejdę? Przejdę.
There he is! Hey, we're going up this rubble.
No cześć.
On me!
Naprawdę? Wy jakoś logicznie myślicie? Może Lester by załatwił jakiś śmigłowiec? Cholera jasna, tu się dzieje.
Plans show an elevator shaft this way. We can rappel to the bottom.
Jasne, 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 jasne. Kurczę, ale ja się dziwnie skupiam. O, dawaj.
Let go, kid. Come on. Fuck. All right, this is our way out.
Koniec.
We gotta get these doors open.
Wiesz co, rękoma tego nie zrobisz raczej, stary.
Watch out. Hey, give me a hand. Riggs, come on. I see it street level. I fucking hope so.
Jasne, nagle tutaj wczepione w ziemię liny zdobyli. E, używaj, by zjeżdżać, przytrzymaj, zjeżdżać szybciej. Aha. W taki oto sposób. Wiecie co, ja jestem leciutko przerażony. Jakiś głaz.
Oh, shit, it missed it.
<laughs> O, ciesz się. Byłoby trzeba się szybko jakoś usunąć.
Everyone okay?
Next. Tak jest, ja nie patrzę w ogóle w dół, bo nie mam jak. O, wystarczy. Jeju, ale mam szczęście. Długo to ile ja mogę zjeżdżać?
Let's keep moving, dog.
Nie wiem, trzy piętra na raz?
Keep going. Be cool.
Trochę więcej.
We're getting out of here.
Jesteśmy na dole, spoko.
Terra firma. Hey, let's get the fuck out this building. Right. Before it comes down on our head. Get in the truck.
Się tylko zastanawiam, czy czasem... Jak on dziwnie biegnie, co to jest? <laughs> Się zastanawiam, kurczę, czy nas jakoś nie zdemaskowali. Czy ja, kurwa, coś popełniłem? Czy ja gdzieś popełniłem błąd i zrobiłem coś źle? Nie, no tutaj dobrze idę. O, tak. Zjechaliśmy praktycznie troszkę za nisko też. No widzicie, bez zbędnej strzelaniny. A, tak. Jeszcze wychodzimy, nikt się nas nie czepia. Strażak, prawilny człowiek. Prawy. Jaki prawilny, kurwa.
Let's go where we stashed the car. Come on.
O właśnie. Przygotowana fura jest kilometr od nas. Miałem ją gdzieś tutaj postawić.
I'm driving. All right, we all gotta change before we get there.
Serio?
At some point soon, an A P B Will go out looking for firemen. We cannot be playing
Nie gadaj. Fajnie, że Franklin jeździ.
dress up when that happens.
We need to get to the ride and torch this fire truck as soon as possible.
I'm working
Robi się, jadę.
on it.
Yeah, 'cause if they connect the dots, man,
Skręcaj tym złomem. Ja kocham tą umiejętność Franklina, jest genialna.
Man, I'm working on it.
To tutaj.
any minute they'll be looking for us. I mean, those guys in the building you took down. If they knew, who else is gonna know?
It ain't worth thinking about, dog. Trust me. I'm gonna get us there as fast as I can.
All right, shit, shit. I just don't want to run into something.
Man, y'all don't wanna run into Trevor, bro. That's who you don't wanna run into.
<laughs> Haha, you're right. So, uh, take us to our get out, avoiding the cops, the feds, and my dear friend Trevor Phillips.
Dobra.
All right, man, I'll try.
Try real hard, okay? I feel a whole lot better.
Get in. Dobra, ale w sumie ten, co mało płaciłem, fajnie, że zginął z tego względu, że po prostu nie będę musiał mu dać w ogóle pieniędzy. Przez niego jakoś nie straciliśmy kasy.
Now that we're clear, I could probably tell you people. I didn't think we were gonna make it out of there.
Może troszkę fabuła się inaczej po...
Uh, one of us didn't.
powiodła, nie powiodła, tylko toczyła.
We lost a dude, man.
Oh, yeah, shit.
Ale i tak się udało.
I don't like speaking ill of the departed, know what I'm saying? But that dude was in over his head.
Yeah, he wasn't top draw, but I thought we could carry him through it. I guess I thought wrong. Well, anyway, we made it out, so we got that to be thankful for. Hughes' people will get his paycheck and the standard expenses.
Yeah, man, unfortunately, Hugh wasn't really cut out for this work, man. His mind was on other things.
Czyli dostanie kasę jednak.
Why you say that?
Man, he told me he was writing a screenplay.
Fail.
Did he give you a copy? I'd like to read it.
Why?
Oh, you forget. I'm in the business. This guy gets killed in a raid on the Bureau and we produce his picture? There's some free press. They call that, uh, pre-awareness.
Yeah, all right, man. Sure. How very Vinewood.
W ogóle. Co koniec rozmowy. Myśleliście, że dorwę lepszy samochód i szybciej pojadę. To i tak jest dobre. Jeśli chodzi o Jeepa. Ale robię kilometr w parę sekund. W paręnaście, sorry. Czyli jedzie mega szybko. Ale Lester, co? Ja chcę dostać pieniądze w końcu za to. Kurczę. Wieża ciśnień przed nami. Eee, Czekajcie, kto jedzie? A jedzie Franklin, spoko. Może teraz cię wezmę, tylko że jestem, wiesz, no, no, no.
Hey, Lester place up here.
Serio? Lester tu gdzieś mieszka? Stary, ty więcej kasy chyba nie masz?
Keep your heads down, you hear?
<laughs> Whew.
Well,
What?
I never thought I'd see you clowns again. We did it!
Fucking A right, we did it.
Ow! How was it?
For a suicidally dangerous mission impersonating emergency services while working a high-security government facility, it was surprisingly uplifting. <laughs> Come here, give me some of that.
Hey, ow, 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 ow!
Oh, sorry, I forgot.
You forgot my very, very obvious illness?
It happens.
Ugh, whatever. Hey, let's get drunk. Franklin, fill up the glasses. Got some real vintage moonshine, hillbilly type shit. We're gonna be seeing triple and committing incest in minutes.
Ja mam wrażenie, że coś się spardoli zaraz.
Just the shit to make a man forget his trouble.
Oh, exactly. I am just gonna get drunk as a skunk, and then I'm gonna reverse engineer a webcam and spy on those sorority girls again. <laughs> I'm ill, okay?
Oh.
Give me a break! Cheers!
Man, that's some foul ass shit.
Oh. All right, boys, I hate to break up the ritual, but I gotta go square things up with Davey and Dickwad.
For serious?
Hey, I just want them to know that now that we did this thing for them, and we have the evidence that we did this thing for them, that we can all go our own separate ways, you know?
Well, fuck it. You want me to go with you, dog?
No, stay. Have fun. I gotta do this alone.
Right now.
The sooner the better.
It's one way to look at it, huh?
Right. Besides, I want to put this shit to bed. Then I can figure out Trevor, you know? Get my life back.
Nie.
Go back to being bored and miserable and loving every motherfucking minute of it. Here, enjoy the incest juice.
<laughs> Man, you boys sure know how to put the fun back in midlife crisis.
Dobra. Ale to co, jadę teraz do nich, czy nie? Czy po prostu spokój? A się dowiemy. Pewnie będzie dzwonił. Tak? Dokładnie.
We hit the bureau for you, Dave. I'm done.
Yes, I saw that. Meet me at the court center and I'll debrief you.
I'm out, Davey. From now on, done.
I appreciate that. I'm trying my best for you, but, but you and Trevor attacking Merryweather? Repeatedly? It doesn't help.
That's Trevor's thing.
Whoever's thing it is, it's unauthorized and it's dumb. They've been sniffing around my office. We really need to talk.
Really? <sighs> All right, all right. I'll come to the court center. Fuck.
<laughs> Ale to się wiąże z tym, że się szykuje kolejna misja. A kolejna misja to jest kolejny odcinek. A teraz jeszcze tylko zajadę do Ammunition. Dobra, baru później. Weźmy Salomona najpierw. W kolejnym materiale już mam dość tych rządowych kurwa pierdół. Eee, o co chodzi z tym?
Kino, no okej. dwadzieścia milionów. Was pojebało. Ja chcę ammunition jak najszybciej. Tutaj. O, doprowadzisz mnie? Którędy? Nie gadaj, że muszę zawrócić. Ja już jestem rozpędzony, jadę na wprost. Przelicz mi nową trasę. Bum. Dzięki. Auć, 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 auć. Kurczę, szybciej. Nie wiem, co, co ja tu mam w ogóle w wyposażeniu. Majki ma, z tego co ja pamiętam, dość słabo. I tak, za, kur, no. A dostałem jakieś pieniądze? No i zero, kurwa. Przynajmniej na razie. E, to jest tutaj.
Ah, oh, this is total bullshit.
Total bullshit. Cześć, też ci pomacham. A dlaczego na prawej tej ścianie niczego nie ma? No, teraz się pojawiło, okej. Czego ja nie mam kupionego?
I also sell a kit for filing off serial numbers.
To jest jeszcze niedostępne? Ale żal. Karabinek. Wszystko mam pokupione. Ale naboje trzeba odświeżyć. No, tu jest minigun. Kurczę, żeby się przydało. Granatnik mam dziesięć naboi. Tutaj mam, tu Trevor chyba kupił. Karabin maszynowy. Tutaj mam dość naboi. Młotek? A na cóż mi młotek? Okej. Okay. <laughs> To pokupię. Pukawkę też kupię. Coś do pukawki. Naboje. No dobra, może być.
Well, sorry about the smell. Spilled a gallon of deer urine.
Pistolet vintage. Mogę tłumnik? Dobra, nie, bo bez sensu troszkę wydaję kasę.
Now you are prepared against government tyranny.
Kamizelkę.
Dangerous world.
Dobra.
That will help.
Nara, bo bym cię chętnie zabił. Słuchajcie, to tutaj kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę w kolejnym materiale. Czyli już jutro. Nie wiem, no albo Solomon. Solomon? Albo Solomon, albo Barło. Zaraz się dowiem. No nie wiem, co jest ciekawsze, który wątek. Ale chyba Solomon. Zobaczycie. A tymczasem trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie, pa.